Święte Omamy. Powracam do tematu świętego szaleństwa 2, występującego u osób bionegatywnych 6, rozmiłowanych w trzeciej sile 7, kreującej dualizm podziału, a także we krwi, śmierci, seksualizacji i przemianie niższych warstw społecznych w biomaszyny, wedle ideologii transhumanizmu, eugeniki i genetyki, dążącej do ogólnoświatowej kontroli kastowej. Szaleństwo i paranoja na tle narkotyczno-religijnym, doprowadzająca człowieka na dno rzeczywistego bytu, w którym mózg wyższy 3 przestaje mieć wpływ na kształtowanie człowieczeństwa duchowego. Przejmujący kontrolę nad ciałem mózg ssaczy i gadził 3 zaczyna budować iluzję opartą na abstrakcji prawa zwierząt, mnożenia, podziału i konflikcie rasowym. Zauważyć należy, że halucynacje są bezpośrednio powiązane z głoszeniem dalekosiężnych planów przybierających postać mistycznych proroctw, realizowanych przez nieświadomych procesu manipulacji ludzi 4. U większość rodów krwi 5 występuje obciążenie dziedziczne, nałóg narkotyczny, kazirodztwo, mieszanie krwi w wybranej puli genowej, które prowadzą do degeneracji z określonymi urojeniami i halucynacjami. Ale to nie wszystko, ponieważ ważną rolę w procesie skrzywienia osobowego odgrywają narkotyki, użytkowane w rytuałach inicjacyjnych i ceremonialnych, podczas których namaszcza się ciała szamanów, kapłanów i członków tajnych bractw specjalnymi olejami zawierającymi MIN, grzyby 25 i konopie. Reklamy. Report this AD prywatność. Zanim na dobre zaczniesz czytać, zaakceptuj zasady panujące w kręgu mojego domu, 1 oznacza link pod tekstem lub opuść moje domostwo, strzeżone przez prawo naturalne. Jeśli korzystasz, korzystaj z całości wraz z linkami, ponieważ cytat może być zastosowany w złej intencji. Fakty historyczne. W 1936 roku zostały przeprowadzone badania rytuałów wewnętrznych kręgów tajnych bractw, które tworzyły od tysiącleci ewoluujące podwaliny kreacji religijnych na potrzeby plebsu. Za owymi badaniami stała Polka, mało znana profesor, syjonista Sule Bennett Well Sara Bennettowa. Jak wynikało z powyższych badań etymologicznych, oryginał Starego Testamentu w języku aramejskim, jak i hebrajskim zawiera odniesienia do konopi indyjskich, jako włókna na sznury, tkaniny, a także jako dodatek do kadzideł, maści i świętych olei. Święte namaszczenie Kuanech Bosm. Konopie były najważniejszym aktywnym składnikiem świętego oleju, służącego do namaszczenia starożytnych kapłanów i szamanów 9 sumeryjskich, egipskich i hebrajskich, którzy celebrowali kult Dagona, Ea, Enki, Oannesa, Jahwe i wielu, wielu innych.
Odnosząc się do hebrajskiego słowa kuanech bosm, również tłumaczonego jako kanech bosm i kineboisin, zauważamy, że święty charakter konopi w czasach biblijnych jest widoczny w Księdze Wyjścia 30, 22-23, gdzie Mojżesz został poinstruowany przez mistyczny głos, aby namaścić namiot spotkań i całe jego wyposażenie specjalnie przygotowanym w tym celu olejem zawierającym konopie. Namaszczenie oddziela rzeczy święte od świeckich, a raczej iluzję od rzeczywistości. Namaszczenie świętych przedmiotów było starożytną tradycją m.in. w Sumerze, Egipcie i Izraelu. Święty olej nie mógł być używany do celów świeckich. Przede wszystkim olej namaszczenia był i jest używany do obrzędów instalacji wszystkich sumeryjskich, egipskich i hebrajskich królów i kapłanów aż po dzień dzisiejszy. Księga Wyjścia opisuje wydarzenie, w którym Mojżesz otrzymuje instrukcję dotyczącą wytwarzania i rozprowadzania świętego oleju, wzbogaconego o konopie. Instrukcja sporządzania świętego oleju. W pismach mistycznych słowo Pan oznacza nieświadome narkotyczne przełączenie się w tryb świadomego 11 snu, czerpiącego z równoległych i alternatywnych światów, w wyniku czego przenosi się rzeczy nieadekwatne do danej rzeczywistości, co zaburza schemat realności zachodzących procesów życiowych i społecznych, a zatem Pan to obserwacja alternatywnego lub równoległego świata, za pomocą oczu kolejnego, bliźniaczego awataru naszego duchowego rdzenia, który rozdziela prawdziwe ja 10 na wiele części w celu zdobycia jak największej liczby doświadczeń w materialnych światach. Pan rzekł do Mojżesza: weź następujące wyborne przyprawy. 500 syklów płynnej mei, połowę 250 syklów pachnącego cynamonu, 250 syklów kłanek bosm konopie, 500 syklów kasze, strączyniec. Wszystko według sykla świątynnego oraz do wszystkiego dodaj oliwę z oliwek 1 hyn. Dla niewtajemniczonych 1 szekel to 11 i 424 tysięczne g szekel, to starożytna hebrajska miara masy i pieniądza. Jeden szekel był równy około 11 i 424 tysięcznym g, również miara babilońska, stosowana w Dolinie Tygrysu i Eufratu. Na podstawie tabliczek glinianych wiemy, że stosowano ją w drugim tysiącleciu przed narodzeniem ideologii Chrystusa 12. Hyn HNW to starożytna miara objętości używana m.in. do płynów i ziarna. W Egipcie równy był 47 setnych litra, u Hebrajczyków równy około 6, chyba ta miara będzie tu najwłaściwsza, lub 3,6 lub też 7 litrów.
Uczyń z nich święty olej do namaszczania, pachnącą mieszankę, dzieło perfumiarza. Będzie to święty olej do namaszczania. Następnie użyj go do namaszczenia namiotu spotkań, arki świadectwa, stołu i wszystkich jego przedmiotów, świeczników i ich akcesorii, ołtarza kadzenia, ołtarza całopalenia i wszystkich jego przyborów oraz misę ze stojakiem. Poświęcisz je, aby były najświętsze, a cokolwiek ich dotknie, także będzie święte. Namaść Aarona i jego synów i uświęć ich, aby mogli mi służyć jako kapłani. Powiedz Izraelitom, to ma być mój święty olej do namaszczania dla przyszłych pokoleń. Nie wylewaj go na ludzkie ciała i nie rób żadnego oleju o tej samej recepturze. Jest święty i masz go uważać za święty. Ktokolwiek robi takie perfumy i ktokolwiek je nanosi na kogoś innego niż kapłan, musi być odcięty od swojego ludu. Dlaczego ludzie znający praktykę świadomego snu muszą być odcinani od społeczeństwa? Ponieważ świadomy sen pozwala dostrzec z wyprzedzeniem kroki kapłanów, które mogą być zatrzymane nie tylko w tym wymiarze, ale również w innych rzeczywistościach, ponieważ myśl jest kreacją dążąca do działania w wielowymiarowym świecie. Aaron według Biblii starszy brat i pomocnik Mojżesza i Miriam, syn Amrama i Jokebed, będący pierwszym dziedzicznym arcykapłanem z pokolenia Lewiego. Święte przedawkowanie. Ponieważ jeden szekel to około 11,424 tysięczne grama, oznacza to, że do produkcji oleju użyto aż 5700 ml, 5,7 litra wyekstrahowanego ekstraktu z kwitnących wierzchołków konopi. Enteogenne efekty takiego rozwiązania, nawet stosowanego miejscowo, niewątpliwie były intensywne, a więc posmarowanie tym rąk, czoła i głowy wprowadzało kapłana w długi, narkotyczny trans, który potrafi połączyć świadomy sen z omamami wynikającymi z reakcji na kontakt z nieznanym, futurystycznym otoczeniem, co mogło wywoływać TZW, szok przyszłości. Z moich doświadczeń i obserwacji wiem, że kapłani i szamani także kąpali się w takich olejach wykonanych z grzybów lub konopi, co prowadziło niekiedy do śmierci za wiarę lub do ciężkich chorób psychicznych, co kreowało z męczennika za sprawę świętego, wynoszonego na ołtarze. Potwierdzenie faktów. W 1980 roku etymolodzy z Uniwersytetu Hebrajskiego w Jerozolimie potwierdzili, że marihuana jest wymieniona w Biblii po imieniu, jako kinebojsin, pisane również jako kannabosm lub kuanechbosm, na liście odmierzonych składników do wytworzenia świętego oleju oraz do produkcji maści wytworzonej według sztuki aptecznej, która była stosowana do wcierania w głowę kapłana. Słowo kuanechbosm lub kinebojsin zostało celowo błędnie przetłumaczone w wersji króla Jakuba jako tatarak.
Te etymologiczne badania potwierdził ponownie w tym samym 1980 roku Weston Labar, który zauważył, że termin kanebosm występuje zarówno w aramejskiej, jak i hebrajskiej wersji Starego Testamentu. Konopie używane były do produkcji sznurów w świątyni Salomona i do produkcji kapłańskich szat, a także znaleziono opis przewożenia świętego oleju przez karawany do odległych krajów podbitych przez sumeryjskich i hebrajskich kapłanów. Manipulacja rzeczywistością za pomocą marionetek. Święty olej to nie tylko namiastka tak zwanej świętej przemiany, ale rzeczywisty sposób uzależniania marionetek od narkotyków, co stanowi pierwszy krok do rozpasania i uzależnienia seksualnego i rozchwiania emocjonalnego, zwanego boskim artyzmem, będącym w istocie podszeptem prowadzącym szantażowaną ofiarę do konkretnych nadużyć i czynności wykreowanych przez szamana lub kapłana. W celu osiągnięcia konkretnych zachowań, co przynosi zysk demiurgowi kosztem jego ofiary, która po wykonaniu zadania popełnia rytualne samobójstwo, pada ofiarą rytuału lub jest wykonawcą rytualnego zabójstwa lub samobójstwa. Chyba nie muszę tutaj podawać nazwisk piosenkarzy, aktorów, polityków, naukowców, dziennikarzy, celebrytów, których życie zostało wykorzystane do rytualnej gry propagującej hierarchiczny system wyzysku i żerowania człowieka na człowieku. Każdy krok tego typu jest przejawem wiary w kult hierarchiczny, który wymusza poświęcenie, poczucie winy, zaangażowanie w podział i celebrację własnej ignorancji, biedy i kolaboracji z systemem. Jedni się krzyżują, drudzy popełniają efektowne i rozdmuchiwane przez media samobójstwa, ktoś kogoś zabija, ktoś oddaje życie w imię nieistniejącej ojczyzny, ktoś inny dla pieniędzy odbiera komuś życie. Jednak wszystkie te schematy technologiczne 13 nikomu oprócz szaleńców nie dają rzeczywistej wartości, radości, spokoju oraz bezpieczeństwa, ponieważ balansują one pomiędzy emocjami i wizjami prowadzącymi znikąd donikąd. Nie tylko narkotyki. Święte oleje to sposób elit na szaleństwo generujące tzw. postęp technologiczny i naukowy 8, który zabiera człowiekowi szacunek do życia i istnienia. Innym sposobem przeobrażenia istnienia w byt bionegatywny 6 jest uczestnictwo w eksperymencie eugenicznym i genetycznym opartym na oderwaniu od istnienia czynnika biologicznego, co wytwarza ideologię dobrowolnego transhumanizmu 14. Obecnie większość społeczeństwa zafascynowanego literaturą oraz kulturą medialną została zarażona chęcią przeobrażenia własnego ciała w użyteczną maszynę, rzecz czy twór bionegatywny, który nie akceptuje ludzkich ograniczeń, ludzkiej słabości, nieczystości i człowieczego skomplikowania spowodowanego czynnikami zewnętrznymi. 15. Ktoś was tego nauczył, nauczył was nienawiści do samego siebie, nienawiści do życia, istnienia, do narodzin i śmierci. Chcecie, aby życie i poczęcie było sterylnie czyste, a śmierć wiązała się z czystym, bezproblemowym wyłączeniem jednostki, której źródło będzie mogło być dowolnie przeprogramowane i wprowadzone ponownie do obiegu.
Na ten przykład mRNA 17 uzbrają ANRM a uzbroić się ludzki organizm w jaja istoty glinowej, co w odpowiednich warunkach aktywuje, stwarza z człowieka hybrydę glinowo-węglową 26, której łańcucha dna nie można już oczyścić ze zmian genetycznych, ANRMA nie czyścić, co zabiera istocie należącej do korporacji dostęp do prawa naturalnego. 16. Operation Warp Speed, OWS. Operation Warp Speed, OWS, to partnerstwo instytucji publicznych i prywatnych zainicjowane przez rząd Stanów Zjednoczonych w celu ułatwienia i przyspieszenia rozwoju, produkcji i dystrybucji szczepionek, środków terapeutycznych i diagnostycznych 91, Divoc odwróć. Pod koniec lutego 2021 roku operacja Warp Speed została przeniesiona w zakres obowiązków zespołu reagowania na 91, Divoc odwróć w Białym Domu. W logotypie operacji dostrzegamy 13 gwiazd, 8 i 5, co jest symbolem Rothschildów, sześciokąt symbolizujący ludzki umysł 18, nazwa składa się z 18 liter, 1 plus 8 równa się 9, a w sześcian został wpisany symbol Antahkarana. Antahkarana. Antahkarana to organ wewnętrzny wcielonej duszy, jiva. W filozofii tradycji hinduistycznych powstały z materii subtelniejszych niż stwarzające żywioły i zmysły. Antahkarana jest agregatem, grupując kilka wyższych pierwiastków ontycznych powstałych z tatw kosmicznych. Pierwsze Antahkarana Chatushtaya to organ złożony z czterech przynależnych indywiduum kategorii ontycznych, którymi są manas, umysł, buddhi, inteligencja, ahamkara, fałszywe ego, citta. Drugie Antahkarana Traji to organ złożony z trzech przynależnych indywiduum kategorii ontycznych, którymi są manas, umysł, ahamkara, fałszywe ego, citta. Trzecie citta to indywidualna Vyasti citta, przynależąca do dziwy nieskończenie mała część citti kosmicznej Samashti citti, powstałej z czystej Mahat Sattwy części sattwicznej Mahat Tattwy. Czwarte buddhi to indywidualna Vyasti buddhi, nieskończenie mała część kosmicznej buddhi Samashti buddhi, powstałej z czystego Mahat Rajasu części rajasowej Mahat Tattwy. Ahamkara to indywidualna Vyasti Ahamkara, nieskończenie mała część kosmicznej Ahamkary, Samashti Ahamkara, powstałej z czystego Mahat Tamasu, części tamasowej Mahat Tattwy. Ponieważ kosmiczna Ahamkara jest trzech rodzajów, analogicznie do istnienia trzech gan, to Ahamkara indywidualna występuje jako trzy ich pochodne produkty. Oznacza to, że Divoc odwróć jest wytworem karany, czyli narządu zmysłu, który przyczynił się do wymyślenia ideologii prowadzącej do wielkiego kryzysu 19.
Antahkarana stosuje ego do kierowania umysłem i inteligencją w taki sposób, aby do poddanego indoktrynacji umysłu trafiła obca ideologia, zwana trzecią siłą 7, która tworzy tezę i antytezę poglądową, które odcinają się od prawdziwego ja 10, jaźni i istnienia, dążąc do bionegatywizmu osadzonego na powyższym fałszywym egoizmie, który działa nie tyle, co dla siebie, lecz dla zewnętrznej ideologii, która zaraziła go daną nardanym kłamstwem. Można to nazwać ideologią namaszczenia ciała i umysłu strukturą pomysłu wychodzącego od szamana lub kapłana. Dwie szkoły jednego założenia, teza i antyteza, usypiają lub eliminują jaźń z procesu myślenia i funkcjonowania człowieka, dzięki czemu można pójść o krok dalej i powoli przekształcać bezmyślne stworzenie w użyteczną biotechnologiczną maszynę przy częściowym przyzwoleniu społeczeństwa na dany eksperyment. Rzeczywistość symboliczna. Symbol Antahkarana w istocie oznacza koło czasu, przestrzeni i materii zamkniętych w kole personalnym i społecznym, ożywionej przez trójkąt sprawczy równoważnej myśli, słowa i działania, tworzącego obiecadło 20 obietnicę wzajemnej prawdy. Dobro i zło nie istnieją 21. W tym momencie warto się zastanowić, dlaczego ludzie o dobrym sercu ciągle obrywają od losu, podczas gdy osoby bionegatywne 6 cieszą się przychylnością losu, pomimo wszystkie popełnionych wcześniej świństw. W oczach wszechświata wszyscy jesteśmy równi niezależnie od tego, czy przeważa w nas współczynnik dążący do istnienia, czy do zagłady owego istnienia. Prawo mentalizmu i prawo wibracji. Wszechświat nikogo nie ocenia, a karę ponoszą tylko ci, którzy nie rozumieją prawa mentalizmu i prawa wibracji. Prawo mentalizmu umysłowości mówi, że wszystko jest umysłem, wszechświat jest mentalny, wszechświat składa się z myśli. Natomiast prawo wibracji mówi nam, nic nie spoczywa, wszystko się porusza, wszystko jest w ruchu, wszystko wibruje. Więc jeśli nie czujesz się winy w sposób świadomy i podświadomy i uważasz, że zrobiłeś daną rzecz dla wyższego dobra, nie poniesiesz za to żadnej kary. Dlatego w technologii okultystycznej 13 tak popularna jest idea prany, karmy i spowiedzi oraz poczucia winy, ponieważ naiwniący biorą na siebie wszystkie winy tego świata, oczyszczając tym samym bufor istot bionegatywnych, co wyrównuje równowagę wszechświata. Jeśli świadomie i podświadomie będziesz wiedział, że logiczne usunięcie istot bionegatywnych to czyn chwalebny dla wyższego społecznego dobra, to nie poniesiesz żadnej kary, ponieważ czyn zgodny z prawem oporu i prawem naturalnym 16 pozwoli oświecić, a zatem otworzyć na istnienie wiele zagubionych do tej pory dusz i umysłów.
Bestia 22. Nie wyjdzie od kreatorów chaosu, bestie stanowią ci, którzy dobrowolnie przyjęli jarzmo eksperymentu, godząc się bezmyślnie na przemianę własnego człowieczeństwa w biomaszynę. Każdy świadomy prawdziwego ja i istnienia człowiek jest Meslachem Panem Bogiem samego siebie 23, tworzącym swój świat dzięki sobie i poprzez siebie. Meslach celebruje początek i koniec swego życia, jako etap koła wiecznego istnienia. Człowiek, stosując ideę wzajemności, nie musi się nikogo bać i obawiać, więc wojna jest wytworem kogoś, kto nie stosuje się do reguły wzajemności prawa naturalnego, a więc samostanowienia i samoograniczenia, które pomagają zachować ogólnospołeczną wolność i równość. Technologie nie służą do kreacji ogólnoświatowego dobrobytu i obrony przed istotami bionegatywnymi, tylko do kontroli, wyniszczenia, żerowania i zmasowanego ataku na różne przejawy prawa naturalnego 16, ponieważ samostanowienie i samoograniczenie oraz wzajemność moralna tworzą prawdziwy obraz logicznej wolności i równości bez ideologii podziału, w której ukryta za kurtyną podstępu trzecia siła 7 kreuje technologię tezy i antytezy. Dydymus. Akademia Filozoficzna Dydymusa. Zbiórka na działania prawne.